Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie standardowo przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat Baby Klombo, także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. No i moi drodzy, wyzwanie na ten film to myślę, że tak 600 łapek w górę w godzinę, także sprawdźmy, czy dacie radę. No i moi drodzy, teraz zapraszam was do oglądania. Jeszcze przed startem tego filmu chciałbym was zaprosić na stronę Liocat, czyli polskiego producenta sprzętu gamingowego. Jeżeli szukacie czegoś, co jest w dobrej jakości i naprawdę przystępnej cenie, to Liocat jest idealnie dla was. Także oczywiście link macie w pierwszej linijce opisu i wydaje mi się, że jest to naprawdę dobra oferta. Także w Fortnite pojawiła się kolejna postać z League of Legends i tym razem jest to Vi. I postać ta, z tego co wiem, obecnie jest dostępna w sklepie z przedmiotami, ale możliwe, że jak wy to widzicie, to właśnie tej postaci już nie ma, ale ogólnie jest ona dodana właśnie w ramach kolaboracji Fortnite'a oraz Riot, czyli po prostu Riot to są osoby, które tworzą właśnie League of Legends. I można by powiedzieć, że była tutaj taka kolaboracja, już jedną taką mieliśmy i w tym właśnie tamtym przypadku otrzymaliśmy właśnie Jinx z Arcane, a tym razem otrzymaliśmy Vi. I możliwe, że otrzymamy jeszcze jakąś właśnie postać z League of Legends do Fortnite'a i to w sumie naprawdę całkiem ciekawe skiny. Jeżeli ktoś gra na przykład i w to, i w to, to jak najbardziej jest to właśnie skin dla niego. Także wydaje mi się, że informacja jak najbardziej dobra i czekamy właśnie na kolejnego właśnie skinka z uniwersum League of Legends. Wydaje mi się, że będzie to naprawdę całkiem przyzwoite. Teraz coś naprawdę całkiem dziwnego, jak i również szokującego, a najdokładniej koleś, który ma 1027 koron w Fortnite. A najdokładniej w tym rozdziale została dodana emotka, która pokazuje nam ilość naszych winów i ogólnie no to właśnie normalnie gracze mają tam na przykład, nie wiem, z 10, 20, a jest koleś, który ma właśnie 1027 winów. I jest to w sumie, można by powiedzieć, dość dziwne i ogólnie no to na przykład jak ten koleś wchodzi sobie do trybu Party Royale, to tam, gdy odpala on tą emotkę, to inni gracze wtedy są naprawdę zdziwieni i ogólnie no to nawet się nie dziwię, bo wyobraźcie sobie, że na przykład jesteście w lobby, na przykład na arenie i koleś pokazuje wam na przykład tą emotkę, gdzie ma nabite 1000 winów. No to ja bym wtedy automatycznie wyszedł po prostu do lobby i nie wróciłbym do tej gry. Także wydaje mi się, że naprawdę wielki szacunek i możliwe, że Epic w końcu doda jakąś nagrodę dla osób, które robią takie właśnie rzeczy, czyli na przykład wbijają jakieś ogromne poziomy, czy wbijają jakieś ogromne właśnie ilości winów. Także miejmy nadzieję, że właśnie Epic w końcu to po prostu uzna i da tym graczom jakąś nagrodę. Także do Fortnite'a zmierza kolejny update i nie będzie to raczej kolejna duża aktualizacja, czyli 19.20, tylko zapewne jakiś mniejszy patch, ale właśnie w tej nadchodzącej aktualizacji, która najprawdopodobniej pojawi się we wtorek, zostanie dodany właśnie itemek Pizza Party. I ogólnie no to ten itemek będziecie mogli zakupić od NPC-ta pana Pomidorka, który znajduje się na Tilted Towers i właśnie no to, moi drodzy, jak sobie go zakupicie, będzie on kosztował mniej więcej jakieś 50 zł I ogólnie no to wtedy otrzymacie pudełko z pizzą. I właśnie w takim pudełku z pizzą mamy 8 kawałków pizzy i każdy z tych kawałków pojedynczy daje nam aż 50 shielda, co no jest naprawdę całkiem ciekawe. I maksymalnie możemy mieć dwa kawałki pizzy w ekwipunku. Także wydaje mi się, że przedmiot jak najbardziej całkiem ciekawy i tym bardziej będzie on nawiązywał w sumie do pana Pomidorka, który jest właśnie sprzedawcą pizzy. Także naprawdę całkiem ciekawe i wydaje mi się, że ten itemek może być naprawdę fajny, jeżeli chodzi o to właśnie, jeżeli chciałbym go zobaczyć w Fortnite, to z chęcią bym go wybrał. I mam nadzieję, że Epic też niedługo przywróci jakąś starą pompę i doda jeszcze jakieś inne stare itemy. I najprawdopodobniej niedługo też również doda kilka starych itemów, ponieważ do gry ma również wrócić C4, które co ciekawe ma bić aż 500 damage'a, ale spokojnie tylko i wyłącznie w pojazdy, więc no nie denerwujcie się, że będzie ono jakieś giga OP, że jak ktoś rzuci w nas C4, to nagle po prostu nas zone-shotuje i to tak naprawdę tyle. I nie, 500 damage'a będzie to właśnie biło tylko i wyłącznie w właśnie po prostu pojazdy i nie wiadomo jeszcze dokładnie, kiedy ma właśnie ten przedmiot powrócić i jak na razie no to jest tylko informacja o tym, że ma powrócić i to tak naprawdę tyle. Ale jeszcze poza tym przedmiotem ma powrócić właśnie coś jeszcze naprawdę ciekawego. A najdokładniej coś, co było dostępne aż 10 sezonów temu, a najdokładniej mapa skarbów. I mapa skarbów była dostępna z tego co wiem tylko w jednym sezonie i właśnie jak napisał Hypex na swoim Twitterze, to jak weźmiemy tą mapę skarbów i znajdziemy skrzynię, która jest ukryta, to w tej skrzyni może być 100 golda, właśnie jakieś macy albo amunicja, jakieś przedmioty, które nas wyleczą lub na przykład jakieś legendarne bronie. Także ogólnie no to data również jest tutaj nieznana, ale tak czy siak wydaje mi się, że powrót tego przedmiotu będzie naprawdę całkiem ciekawy. I ogólnie no to ostatnio Fortnite robi według mnie naprawdę spory postęp, chociażby na przykład przez to, że przywrócili wykrzywione wieże i ogólnie do gry zostaje dodanych jeszcze naprawdę wiele innych ciekawych rzeczy, które po prostu gracze chcą zobaczyć i wydaje mi się, że jest to jak najbardziej na plus, ale ogólnie no to teraz przejdźmy sobie do głównego tematu tego filmu, a najdokładniej Baby Klombo. Jak wiecie, no to w Fortnite został dodany dinozaur, który nazywa się Klombo. I oczywiście z Klombem możecie zobaczyć również na tym kanale naprawdę wiele ciekawych testów jakichś rzeczy i tak dalej, ale to nie jest w tym wszystkim najważniejsze, ponieważ, moi drodzy, gracze ostatnio zaczęli naprawdę robić, że tak powiem, wysyp konceptów związanych z Klombo. Niektórzy na przykład proponują jakieś emotki z nim związane. Niektórzy na przykład proponują, żeby do gry zostało wprowadzone coś takiego, jak na przykład jest w Minecrafcie. Jeżeli gracie w Minecrafta, to wiecie, że jak zrobicie sobie właśnie na przykład wędkę z po prostu marchewką, to wtedy możecie jeździć na świni. I tutaj jeden z graczy zaproponował to samo, tylko że z Klombo, że na wędkę możecie wziąć po prostu Klomboberry i wtedy możecie, że tak powiem, jeździć na Klombo. Według mnie naprawdę całkiem ciekawa rzecz, ale co najważniejsze, jeden z użytkowników stworzył coś, co ja definitywnie chciałbym zobaczyć w Fortnite, a najdokładniej plecak związany z Baby Klombo. I ogólnie, moi drodzy, no to chociażby ten pomysł padł dlatego, że ostatni plecak, który był z jakimś zwierzęciem, był naprawdę, ale to naprawdę dawno temu I dlatego gracz zaproponował właśnie takową zmianę, więc jeżeli ktoś z Epic Games to po prostu ogląda, to proszę, dodajcie to, ponieważ to by było coś totalnie, ale to totalnie naprawdę fajnego. I ogólnie, moi drodzy, to co do Baby Klombo, to nie wiadomo też, jakie Fortnite ma plany na następne update'y i możliwe, że kiedyś ten Baby Klombo zostanie dodany, ale jak na razie nie ma o tym żadnej informacji, jest to tylko i wyłącznie koncept i ja osobiście chciałbym takowego Baby Klombo zobaczyć i w komentarzu możecie również napisać, czy chcielibyście też właśnie Baby Klombo zobaczyć. Według mnie to jest idealny pomysł na plecak, jak i w sumie też na przykład na jakąś nowość do Fortnite'a, ponieważ Klombo według mnie robi naprawdę spory rozgłos i dużo graczy o nim mówi i dlatego wydaje mi się, że Baby Klombo byłby idealnym pomysłem. Na przykład taki mniejszy Klombo, na którym chociażby moglibyśmy jeździć, który mógłby być też jako emotka i naprawdę jeszcze więcej. Także wydaje mi się, że Baby Klombo mógłby się wpasować w naprawdę wiele ciekawych rzeczy do Fortnite'a i co ciekawe, jeżeli takowy zostałby już dodany, to tylko i wyłącznie z inicjatywy graczy, ponieważ jak na razie Epic nie ma nic takiego w planach. Także sprawmy, żeby Epic dodało właśnie Baby Klombo do Fortnite'a i jeżeli chcecie właśnie Baby Klombo w Fortnite, to zostawcie pod tym filmem łapeczkę do góry i zobaczmy, ile osób jest takich, które chciałyby właśnie jakiegoś Baby Klombo w Fortnite. Ale jeżeli nie chcielibyście jakiegoś Baby Klombo w Fortnite, choć i tak wydaje mi się, że większości z was by chciało, ale jeżeli chcielibyście jakąś rzecz ze sklepu z przedmiotami, to wystarczy, że zasubskrybujecie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawicie łapeczkę do góry pod tym filmem i będziecie aktywni na kanale. I przy okazji zapraszam was na mojego Discorda. Ostatnio odbyła tam się nagrywka filmu i ogólnie no to właśnie w tym filmie chociażby osoba zgarnęła klawiaturę i na przykład też poza klawiaturą były 3 pakiety po właśnie 1000 fałdolców, więc naprawdę wiele osób wygrało i wygrało według mnie fajne nagrody. Więc oczywiście po prostu bądźcie aktywni na kanale, bądźcie na bieżąco, bo według mnie naprawdę, ale to naprawdę warto. I w komentarzu piszcie, czy chcielibyście Baby Klombo. Oczywiście udostępniajcie ten film dalej i sprawmy, żeby ten film dotarł do Epica i żeby Epic dodało Baby Klombo. Ja mam nadzieję, że to się stanie rzeczywiście i że Baby Klombo będzie w Fortnite. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!